Cześć! Jest kolejna środa, godzina siedemnasta, czyli serdecznie witam Was w kolejnym odcinku Koktajl T V. Ci, którzy z Was nie zauważyli, że w poniedziałek o siedemnastej pojawił się nowy odcinek z nowej serii Bar od podstaw, to zapraszam Was do tego odcinka, gdzie gdzieś tutaj w karcie pojawi się link do tego odcinka, więc serdecznie Was zapraszam. A dzisiaj, no cóż, mamy piękną, złotą polską jesień, dlatego przygotowałem coś naprawdę specjalnego, wybornego, smacznego, rozgrzewającego z dodatkiem ciemnego rumu. A co? Za chwilkę o tym się przekonacie. Zapraszam Was na Hot Buttered Rum, czyli maślany rum w wykonaniu Koktajl T V. Zapraszam. Do przygotowania naszego przepisu będziemy potrzebować rondelek, w którym będziemy podgrzewać sobie masełko z dodatkiem laski cynamonu, kilku goździków, gwiazdki anyżu i wrzątku. Więc zaczynajmy, nie przedłużam. Do rondelka wrzucam kostkę masła, prawdziwe masło. Dodajcie prawdziwego masła, żeby było naprawdę smacznie i żeby później ten aksamitny smak przewijał się po naszym podniebieniu. Laska cynamonu do środka, gwiazdka anyżu, trzy goździki. Następnie do tego dodaję około stu mililitrów wrzątku. I teraz delikatnie na wolnym ogniu będę sobie rozpuszczał masełko. Masło z naszymi korzennymi przyprawami już mamy rozpuszczone. Uwierzcie mi, jakie aromaty tutaj się w powietrzu unoszą. Następnie potrzebujemy szklankę z uchem, co by nie poparzyć dłoni, bo nasz koktajl ma być gorący. Do środka dodaję około czterdzieści mililitrów miodu. Do tego czterdzieści mililitrów ciemnego rumu. Używajcie dobrego rumu, żeby te wszystkie aromaty dodatkowo uzupełnić o starzony rum dobrej jakości. Ja używam angostury, jest to mój jeden z ulubionych rumów, sprawdzony, więc mogę Wam z czystym sumieniem go polecić. Następnie dodamy przez sitko nasze rozpuszczone masełko, co by oddzielić nasze korzenne przyprawy. Teraz to wszystko delikatnie sobie zamieszajmy. Czuję, że miód już się rozpuścił i całość uzupełniamy wcześniej zagotowaną wodą, czyli wrzątkiem.
Ja lubię urozmaicać swoje koktajle, dlatego że mam okazję posiadać świeżą gałkę muszkatołową, to zetrę sobie odrobinę do środka. I w ten oto sposób nasz klasyczny Hot Buttered Rum mamy gotowy, ale ja postanowiłem, że umilę nie tylko mi, ale też Wam dzisiejszy przepis i udekoruję go płatkami cynimini z cynamonem. Czujecie to? Rum, masełko, przyprawy korzenne i płatki cyniminis, które znajdują się na górze. Zobaczcie, jak to wygląda. W tym momencie pewnie wielu z Was zada pytanie, dlaczego użyłem masła. Masło nie tylko wpłynie na to, że aksamitny smak tego koktajlu rozniesie się po naszym podniebieniu, ale że jako pijemy ten koktajl gorący, masło sprawi, że nie poparzymy naszego jakże jedwabnego, delikatnego podniebienia. Dlatego subskrybujcie kanał Koktajl T V, wpadajcie do nas w poniedziałek o siedemnastej, w środę o siedemnastej i niedługo mam dla Was kolejną niespodziankę, bo szybkie, proste przepisy będą pojawiać się na TikToku. Ale o tym poinformuję Was w kolejnym odcinku. No i co? Czas na degustację. Wiecie co? Dzisiaj dobranocka nie będzie potrzebna. Cześć! Mega sztos, zróbcie to w domu. Zróbcie to, zróbcie to z płatkami Cini Minis. Jeżeli nie lubicie Cini Minis, zróbcie to z Chocapic. Uwierzcie mi, to jest jeden z lepszych rozgrzewających koktajli, jakie ja piłem i jestem przekonany, że zostawicie dużo łapek w górę pod tym przepisem. Smacznego, cześć!